O, dzień dobry, witam kolegę Ryszarda Imiennika.
No, witam stałego bywalca w najlepszym sklepie w mieście.
A wiadomo, że Ryśki to fajne chłopaki, także nic dodać, nic ująć, a wręcz odwrotnie.
Tak to jest.
Chciałbym dzisiaj z kolegą porozmawiać trochę o muzyce, no bo jesteśmy w sklepie muzycznym, no to temat muzyka, nie?
No oczywiście.
No nie ukrywam, że tutaj od szeregu lat nabywam ciekawe wydawnictwa, płyty analogowe, czyli takie historyczne, ale nie tylko i nowości również. No i kolega, jeżeli mam jakieś zapotrzebowanie na coś, czego nie ma u siebie, no to po prostu sprytnie mnie tam gdzieś z Polski, choć nie tylko, ściągnie. I od dawna kolega się tym, że tak powiem, zajmuje zawodowo.
Ja się zawodowo zajmuję tym 30 lat.
O proszę.
Dokładnie od 89 roku.
O proszę, proszę.
A sam osobiście muzykę kocham od dziecka. A ulubione moje takie klimaty to są mocne rockowe zespoły.
No i tutaj pełna zgodność dwóch Polaków i jeden temat, że tak powiem, w którym się odnajdują, tak bym powiedział.
Nawet hard rockowe. Tak jest, tak jest. Słuchamy dobrej muzyki, klasyka rocka, czyli Pink Floyd, Zeppelini, Black Sabbathy i tego typu.
I zgadza się, ja bym jeszcze dorzucił klasykę klasyków, czyli Rolling Stonesi, Beatlesi też wchodzą.
No oczywiście, oczywiście. No i teraz na topie jest Van Halen.
O, ale z jednej strony właśnie z takiego przykrego powodu, gdyż lider dosłownie 2 dni, dobrze mówię?
Wiemy z jakiego powodu.
2 dni temu odszedł i to odszedł na to, gdzie połowa ludzkości, czyli nowotwór gardła chyba, czy krtani, czy gardła.
Tak, tak. Dokładnie nie znam szczegółów, ale tak.
No, ja tak słyszałem.
Wiem, że na nowotwór. A to przecież był jeden z najlepszych gitarzystów świata. Wirtuoz gitary.
Tak, i technikę gry na samym gryfie jedną i drugą ręką to on, że tak powiem, opracował, wynalazł i inni teraz są naśladowcami tego stylu gry.
Zgadza się, zgadza się. I oprócz tego był znany z wielu światowych przebojów, którzy po prostu młodzi nawet już nie kojarzą, ale jakby usłyszeli, to by gdzieś skojarzyli, że tą melodię znają.
No, a słynny Jump to jest chyba, to jest ich największy chyba hicior tego.
O, no to już jest sztandarowy hicior. To jest sztandarowy hicior.
Trudno nie zauważyć, jak jest grany, no bo to rzeczywiście,
Słuchaj, Van Halen jest przecież porównywany z Jimim Hendrixem.
jeżeli chodzi o wirtuozję gry na instrumencie.
O wirtuozerię, tak, oczywiście.
Ale do tego jeszcze jako ciekawostka, i to wczoraj usłyszałem, bo no niestety u nas najwięcej się mówi o kimś, jak już odejdzie. Także po pierwsze granie dwiema rękoma na gryfie, a nie na tej części tej takiej pudła, co prawda czy deski, czy tam gdzie są pod strunami te przystawki, które transmitują to. Ale druga sprawa, że również, i to jest widoczne na koncertowych historiach, to się właśnie wczoraj dowiedziałem, że jest twórcą połączenia dwóch, że tak powiem, najbardziej światowych gitar i tutaj, żebym z Gibsonem i ten drugi, no to już taka niestety komórek ubywa, ale też i gitara taka charakterystyczny dźwięk wydająca, jedyna w sobie, no bo jedyna skonstruowana z dwóch różnych najlepszych gitar w ten sposób.
Gitar. No, w każdym bądź razie Van Halen przejdzie do historii jako taki wirtuoz gitary.
Tak, tak, tak jak.
I to już jest pewne, bo po prostu jest na świecie bardzo znany i po prostu fachowcy wiedzą, kto to jest.
I szybkość, ta technika, ale szybkość gry, że dosłownie jak się koncertowo ich ogląda, to po prostu nie jesteś w stanie nadążyć, wzrok nie jest w stanie zarejestrować, jak szybko tymi palcami to jest przebierane po tych strunach, a dźwięk dochodzący jest niepowtarzalny.
Ale możesz sobie to nagrać i puścić w zwolnionym tempie.
A to też no, technika pozwala na wszystko.
<laughs>
Także tutaj mamy jako ciekawostkę kilka tych...
No, pokażę Ci kilka ciekawych płyt, bo wiadomo, że przygotowaliśmy takie coś, żeby to po prostu pokazać.
Tak. No właśnie. Mhm.
Bardzo ciekawe jest to. To jest takie specjalne wydawnictwo koncertowe z Tokio na żywo, z koncertu.
Tak.
Specjalne wydanie czteropłytowe grupy Van Halen. Pięknie wydane. Bardzo, bardzo fajna rzecz.
I właśnie ku czci przesłuchałem to jeszcze raz wczoraj i dzisiaj w nocy. No jest fantastyczna muzyka.
Rewelacyjne.
No jest super, no.
No super. Także to jest bardzo fajna rzecz.
Tak, tak.
No i dosyć rzadka już tak naprawdę.
Nie, nie, no.
Tego nie ma tak wszędzie w sklepach. To są już właściwie znane płyty Van Halen.
Najbardziej chyba ta jednak z tym znakiem.
Ta jest bardzo popularna, tak, oczywiście.
No i tutaj to jest nowa płyta stosunkowo Live on Air w radio.
Radio Broadcast, tak.
O właśnie.
No i płyta Davida Lee Rotha.
Czyli członek zespołu Van Halena, jego indywidualna płyta.
Van Halen, tak jest, tak jest, tak jest. Ale ciekawym tutaj jest też to wydawnictwo oto. To jest wydanie trzypłytowe, właśnie archiwalne, Radio Broadcast archiwalne Van Halen.
I pochwalę się, że dzisiaj nabywam to.
I to jest, tak jest.
Jeszcze
I to jest specjalne wydanie trzypłytowe.
zapakowana oryginalnie, czyli tak, czyli nastąpi, że tak powiem.
Jak to się mówi, świeżutkie. Także bardzo fajna rzecz.
Także moja kolekcja się zwiększy, no ale już o nowości się nie powiększy, chyba że mają coś w zanadrzu, które jeszcze nie wydali.
O. Często po śmierci wydawane są różne materiały, które gdzieś leżały tam niebrane pod uwagę.
Tak. No to Freddie Mercury jest takim przykładem, gdzie po śmierci jego chłopcy się zebrali i tam były głosy jego nagrane i oni muzykę do tego dorobili i taka płyta wyszła, nie?
No i tak się robi.
I tak się robi, dokładnie tak.
I słuchaj, ciekawostką jest to, że Nieżyjący ojciec Nat King Cole wydali płytę z córką Natalii Cole.
O, z córką razem, tak, tak, no, znana sprawa.
No właśnie.
Oni byli chyba pierwsi na rynku, co zrobili, ale tak nie do poznania, to, że to jest na żywo nagrane, bo takie świeże głosy i tak dalej.
I to jest tak, właśnie, no nie wiem czy pierwsi, ale tak zrobiono pięknie, że jak ktoś nie zna tematu, to myśli, że to na żywo nagrane. Także takie to są ciekawostki.
No z kolegą Ryszardzie fajnie nam się rozmawia, że tak rzeknę. Tutaj w sklepie masz ilości, nie podjąłbym się co do strzelenia, o jakiej cyfrze mówimy, ale tak według siebie, tak.
To nie mówmy, ale jak to się mówi, dla każdego coś miłego.
Co, no na pewno,
<laughs> Także ja myślę, że jeszcze wiele lat będziesz do mnie przychodził i coś fajnego zawsze znajdziesz.
no ja jestem też tego samego zdania, ale no akurat jest taka mała przerwa, że nie mamy klientów, no i dobrze dla nas, bo możemy sobie spokojnie porozmawiać, ale jak tutaj przychodzę, no to często w międzyczasie co najmniej pięciu, a jestem parę minut, pięć osób odwiedza się, nabywa, czy ewentualnie kwestia jakiejś dowiedzieć, wymiany, także no ja w swoim imieniu życzyłbym sobie w innych branżach też takiej miłej obsługi i takiej fachowości sprzedającego, bo do niektórych sklepów się idzie, to sprzedający nawet nie wie, co ma na półce, a żeby powiedzieć parę zdań na temat tego towaru oferowanego, no to no i niestety nic nie mam przeciwko młodym, ale <laughs> nie będę tego dalej komentował.
No i dobrze, no przynajmniej no albo przyjdzie sobie się coś dowiedzieć, czy coś zobaczyć, to oczywiście. <laughs> Nie ma zielonego pojęcia.
To co, jeszcze raz dzięki i do następnego spotkania.
Do miłego, Ryszardzie.
Wszystkiego dobrego.